Objawienia Woli Bożej Elżbieta Gas. Pokora ducha. Pokora ducha przed częścią Pana. Na ziemi całkowicie zostało skasowane oparcie w ciemności. Musicie iść drogą w kierunku światła. Za wysłannikami Pana, Jezusem Chrystusem, Immanuelem. Wszystko się wzmacnia w swoim działaniu. Już ostatnia odsłona przed spektaklem. Wszystko prowadzi do przejawienia się prawdy na ziemi. Prawda jest najważniejsza na ziemi i każdy duch jest zmuszony, by dojść do prawdy w pełnym tego słowa znaczeniu. Duch każdego człowieka zna prawdę, ale ziemski rozum bez dopuszczania do odczucia prawdy, do życia na ziemi w prawach Bożych. Jak duchy będą bez chcenia słuchania, to prawda i prawa Stworzyciela zadziałają samoczynnie jak zawsze. To duchy będą prosić, by ich wysłuchać. Te, które pozostaną, wtedy sami pójdą drogą prawdy w kierunku Pana. Oto ostatnie słowo dla ducha na ziemi.